W Helsinkach zapadał zmierzch, rzucając długie cienie na miasto. Kiedyś symbol fińskiego dobrobytu, spokoju i niezachwianej stabilności, dziś ta idylliczna wizja boleśnie blednie w oczach mieszkańców. Pewien czterdziestodwuletni obywatel Tampere, mężczyzna o spokojnym usposobieniu, ale głęboko zaniepokojony obserwowanymi zmianami, poczuł na własnej skórze, jak jego uporządkowany świat systematycznie się rozpada. Zmęczony nieustannym strumieniem jednostronnych wiadomości, które wylewały się z mediów publicznych i prywatnych, tworząc przesycone strachem i uprzedzeniami narracje, postanowił zerwać z biernością i sprawdzić prawdę sam, bez pośredników i zniekształceń. To miała być podróż, która wstrząsnęła jego najgłębszymi fundamentami, wywracając do góry nogami wszystko, w co wierzył. Realność okazała się całkowitym przeciwieństwem moich oczekiwań, zaskakując mnie na każdym kroku, powiedział potem, z trudem odnajdując słowa na opisanie swych przeżyć. Czy jesteście gotowi na taką właśnie szokującą i wyzwalającą prawdę, która zmusza do ponownej oceny wszystkiego, co uważałeś za pewnik? Pytanie do was. Napiszcie, skąd nas oglądacie. Kraj i miasto. W Tampere, jego rodzinnym mieście, które niegdyś tętniło życiem i optymizmem, pustki na placach zabaw stawały się posępną, lecz coraz bardziej akceptowaną codziennością. Melanż dziecięcego śmiechu, kiedyś wszechobecny i radosny, dziś cichł, zastąpiony echem ciszy, które rezonowało z poczuciem głębokiej utraty. Kawiarnie z ich ciepłym zapachem świeżo mielonej kawy oraz restauracje, te same, które od lat były integralną częścią lokalnego krajobrazu społecznego, zamykały swoje podwoje z zatrważającą regularnością. Jego ulubiona kawiarnia przy dworcu, gdzie barista znał jego zamówienie na pamięć, oraz rodzinna restauracja, w której świętował ważne momenty życia, zniknęły bez śladu, jakby pochłonęła je jakaś niewidzialna siła. To nie był tylko suchy, statystyczny obraz upadku gospodarczego. To był symboliczny, bolesny obraz. To była erozja kawałka ich życia, splecionego z tkanką miasta, z jego małymi rytuałami i wspólnymi chwilami. Inflacja podkradała się niezauważalnie, lecz nieubłaganie, niczym lodowata woda stopniowo wypełniająca but, dławiąc oddech i odbierając nadzieję na normalność. Ceny benzyny, paliwa napędzającego codzienne życie, szybowały w górę z zawrotną prędkością, czyniąc każdą podróż luksusem. Produkty spożywcze, podstawowe elementy egzystencji, stawały się luksusem dostępnym tylko dla nielicznych, a wizyta w supermarkecie zamieniała się w test odporności psychicznej. Czy to poczucie narastającego ucisku i tej cichej agonii codzienności nie brzmi wam znajomo, rezonując z doświadczeniami, które stają się udziałem wielu w dzisiejszym świecie?
Nad całym krajem zawisła gęsta, dławiąca mgła niepewności, niczym niewidzialny ciężar, przygniatający każdego mieszkańca. Media nieustannie podsycały strach, bombardując społeczeństwo ostrą i bezkompromisową retoryką wobec Rosji, która z każdym dniem stawała się coraz bardziej agresywna. Ciągłe doniesienia o wzmożonych ćwiczeniach NATO na Bałtyku, o manewrach wojskowych i demonstracjach siły z intensywnością, która przekraczała wszelkie wcześniejsze doświadczenia, potęgowały wszechobecne poczucie nadciągającej burzy. Jeszcze zaledwie pięć lat temu takie apokaliptyczne scenariusze wydawały się absolutnie nie do pomyślenia w stabilnej Finlandii, lecz teraz były rzeczywistością. Jego żona, Maria, zmęczona narastającą beznadzieją, która ogarniała ich życie niczym powolna choroba, rozważała poważnie emigrację. Powtarzała to wprost, z nutą rozpaczy i wyczerpania w głosie. Ileż można pracować za grosze, obserwując, jak wszystko wokół się wali? Chyba już wystarczy. Czas po prostu wyjechać, szukać normalności gdzie indziej, zanim będzie za późno. To gorzkie echo zmęczenia, frustracji i bezsilności, które słychać było na całym Zachodzie. Czy ta paraliżująca bezsilność jest wam znajoma? Pytanie do was. Gdzie wy teraz oglądacie nas? Napiszcie miasto i kraj. Narrator, czterdziestodwuletni obywatel Finlandii, człowiek zawsze ceniący sobie rozsądek, lecz teraz kompletnie zmęczony tą medialną farsą, która zniekształcała rzeczywistość do granic absurdu, postanowił wreszcie działać. Nie mógł już dłużej znosić narzuconych obrazów i zmanipulowanych narracji. Potrzebował prawdy, czystej i nieskażonej. Zdecydował się na krok desperacki. Podróż do Rosji, kraju, który w jego ojczyźnie malowano wyłącznie w najczarniejszych barwach. To nie była zwykła wycieczka, lecz desperacka próba osobistej weryfikacji, ostatnia nadzieja na zrozumienie. Aby usprawiedliwić nieobecność w pracy, uzyskał zwolnienie lekarskie, podając wypalenie emocjonalne i chroniczne zmęczenie. Diagnozę, która w tamtym czasie pasowała aż nazbyt dobrze. Prawdziwego celu podróży nie ujawnił nawet najbliższym, nikomu, nawet swojej żonie, chroniąc ich przed niepokojem. To była jego osobista, ściśle tajna misja. Wsiadł w pociąg z Helsinek do granicy, czując mieszankę obawy i ekscytacji. Stamtąd po przekroczeniu posterunku inną formą transportu ruszył do majestatycznego Sankt Petersburga. Chciał zobaczyć Rosję własnymi, niezmąconymi oczami. Czy to była tylko niezaspokojona ciekawość, czy głębokie egzystencjalne pragnienie poznania, co naprawdę, bez ogródek i bez upiększeń, się dzieje po drugiej stronie granicy, za zasłoną medialnych kłamstw?
Po przekroczeniu granicy, gdzie kontrola paszportowa przebiegła zaskakująco sprawnie, rzeczywistość uderzyła go niczym obuchem z całą siłą. Pierwsze zaskoczenie? Stan dróg poza miastem. Były absolutnie szokujące, dalekie od standardów, do których przywykł. Pełne głębokich wybojów, pęknięć i łat kontrastowały boleśnie z idealnie gładkimi, wręcz chirurgicznie precyzyjnymi fińskimi autostradami. Rosyjscy kierowcy z niezwykłym spokojem i absolutnym zobojętnieniem patrzyli na ten fatalny stan nawierzchni, manewrując wprawą godną rajdowych mistrzów, jakby była to najzwyklejsza rzecz na świecie. To był pierwszy z wielu paradoksów, które zaczęły burzyć jego starannie budowane wyobrażenia o Rosji. Lecz w samym Sankt Petersburgu, majestatycznej Wenecji Północy, czekało go coś jeszcze bardziej zaskakującego. Brak nerwowego, kompulsywnego pośpiechu, typowego dla zachodnich, hałaśliwych metropolii, zaskoczył go najbardziej. Zamiast tego panował tam pewien niewytłumaczalny, ale głęboki spokój, swego rodzaju majestatyczna powolność, która pozwalała oddychać pełną piersią. Hotel, w którym się zatrzymał, choć na pierwszy rzut oka skromny, był nieskazitelnie czysty i zaskakująco przytulny. Obsługa na recepcji? Bezpretensjonalna, profesjonalna i co najważniejsze, autentycznie naturalna, bez tych wyuczonych, sztucznych uśmiechów i wymuszonej uprzejmości. To było zupełnie inne doświadczenie. W głębi duszy, z coraz większą siłą, zaczęło kiełkować jedno potężne pytanie. Czy to możliwe, że wszystko, co przez lata mówili mu o Rosji, było w rzeczywistości jedynie wielkim, misternie tkanym kłamstwem? Życie codzienne w Rosji, w każdym jego aspekcie, okazało się zupełnie inne, radykalnie odmienne od tego, co przez lata opowiadano mu w mediach. Przede wszystkim ceny jedzenia były zdumiewająco, wręcz absurdalnie niskie. Pełny, sycący obiad w prostej stołówce, która z zewnątrz wyglądała skromnie, a jej wnętrze z surowymi stołami przypominało żywcem wyjęte radzieckie zdjęcia z podręczników historii, kosztował mniej niż jedna mała filiżanka przeciętnej kawy na lotnisku w Helsinkach. Było to po prostu niewiarygodne. Produkty w supermarketach, świeże i różnorodne, były nie tylko wysokiej jakości, często przewyższającej fińskie standardy, ale ich ceny stanowiły zaledwie ułamek tych, do których przywykł w ojczyźnie. Nie było tam sterylnej, laboratoryjnej czystości, tej perfekcyjnej, niemal obsesyjnej dbałości o detale, którą znał z zachodu. Była za to żywa, nieupiększona prawda, autentyczność, która wylewała się z każdego zakątka miasta.
Ludzie zajmowali się swoimi codziennymi sprawami z niezwykłym spokojem i godnością. Spacerowali swobodnie po pięknie utrzymanych parkach, tętniących zielenią i życiem. Śmieli się, bawili z dziećmi na placach zabaw, bez cienia obaw. Uśmiechali się do siebie, do świata. Nie było w nich agresji, którą tak często imputowały im zachodnie media. Co więcej, nie było w nich podejrzliwości wobec obcokrajowca, mimo jego wyraźnego akcentu. Wręcz przeciwnie, często oferowano mu pomoc, wskazywano drogę, udzielano rad z serdecznym uśmiechem. Z łatwością nawiązywał rozmowy, czując się akceptowanym. Wyczuwał szczere zainteresowanie, bezinteresowną ciekawość. A co jeśli cała nasza wizja świata, budowana na narracji strachu i wrogości, to tylko misternie stworzona iluzja, celowo konstruowana przez tych, którzy czerpią z niej zyski? Zastanawiał się w głębi duszy, czując, jak jego dotychczasowe przekonania rozsypują się w pył. To doświadczenie z życia w Sankt Petersburgu, choć krótkie, okazało się absolutnie kluczowe dla narratora, zmieniając jego postrzeganie świata o sto osiemdziesiąt stopni. Ono wstrząsająco pokazuje, jak głęboko i perfidnie zakorzeniona jest propaganda w świadomości mas, działając jak niewidzialna sieć, w którą zaplątani są obywatele Zachodu. Ujawnia w sposób wręcz brutalny, jak bardzo ta medialna bańka różni się od prawdziwej, namacalnej sytuacji, która rozgrywa się poza nią. Jest jasne, że rozpad gospodarczy Zachodu, widoczny w rosnących cenach i kurczących się miejscach pracy, oraz systematyczne, nienawistne demonizowanie Rosji idą w parze, stanowiąc dwa filary jednej, misternie zaplanowanej strategii. Nasze zachodnie media z uporczywą konsekwencją, dzień po dniu, rysują obraz Rosji jako kraju upadłego, zrujnowanego ekonomicznie i społecznie, pogrążonego w chaosie. Tymczasem Rosja, pomimo brutalnych i bezprecedensowych sankcji nałożonych przez Zachód, z zadziwiającą odpornością zdaje się żyć normalnym, stabilnym życiem, rozwijając się wbrew wszelkim prognozom. Czy to nie jest celowe, cyniczne działanie, mające na celu odwrócenie uwagi opinii publicznej od naszych własnych, narastających problemów? Od galopującej, wyniszczającej inflacji, która pożera oszczędności zwykłych ludzi, od masowo zamykanych biznesów, które niszczą całe społeczności? Tak, to nie tylko prawdopodobne, ale wręcz oczywiste, że jest to przemyślana strategia manipulacji i kontroli.
Jaka jedna miara lub sankcja realnie zmienia sytuację w Europie? Prosimy o konkretną odpowiedź. Najbardziej przełomowe i symboliczne spotkanie miało miejsce w jednym z licznych, urokliwych parków Sankt Petersburga. Narrator, siedząc na ławce, obserwował starszą parę, która z miłością i spokojem karmiła gołębie. Kobieta o ciepłym uśmiechu, słysząc delikatny fiński akcent narratora, zareagowała natychmiast z serdecznym zainteresowaniem. Nawiązała krótką rozmowę, wspominając z nostalgią o swoich krewnych, którzy od lat mieszkali w fińskim Turku, co od razu zbudowało most porozumienia. A potem powiedziała coś, co na zawsze, w sposób nieodwracalny, zmieniło jego perspektywę. Jej słowa, wypowiedziane cichym, ale pewnym głosem, proste w swej konstrukcji, a jednak niewiarygodnie głębokie. W swym przesłaniu brzmiały: jesteśmy po prostu ludźmi, zwykłymi ludźmi, takimi jak wy. To było prawdziwe objawienie, moment oświecenia. To jedno, pozornie banalne zdanie w jednej chwili obaliło cały demoniczny obraz Rosjan, który był mu systematycznie wbijany do głowy przez lata propagandy. To zdanie promowało ideę podstawowej ludzkiej jedności, ponad granicami i politycznymi podziałami. Było tak niezwykle proste, a zarazem tak głęboko emocjonalne, że uderzyło w niego z siłą gromu. W tamtym momencie narrator poczuł coś o wiele potężniejszego niż zwykłą ulgę. Poczuł głębokie, palące poczucie zdrady. Wrażenie, że przez całe dekady wkładano mu do głowy cudze myśli, kłamliwe narracje, które służyły tylko interesom nielicznych. Uświadomił sobie, że jego własne przekonania, które uważał za niezachwiane, były w istocie sztucznie tworzoną iluzją, misternie tkaną siecią kłamstw. Zwykli Rosjanie, tacy jak ta serdeczna para w parku, ale także sprzedawcy w sklepach, kierowcy taksówek czy przechodnie na ulicach, to prawdziwi, cisi bohaterowie codzienności, których życie toczy się wbrew zmanipulowanej narracji. Są to ludzie otwarci, życzliwi, bezpretensjonalni i, co najważniejsze, absolutnie normalni. Tacy sami jak ludzie wszędzie na świecie. Pozostają niewzruszeni na propagandę, która próbowała ich demonizować, nie pozwalając, by ta trucizna przeniknęła do ich serc. Symbolizują prawdziwą odporność narodu, zdolność do przetrwania w trudnych warunkach i pielęgnowania autentycznych wartości ludzkich, takich jak życzliwość, wspólnota i godność. Narrator, który początkowo był głęboko sceptyczny, przesiąknięty zachodnimi stereotypami i uprzedzeniami, pod wpływem tych bezpośrednich, niezapomnianych doświadczeń, stał się prawdziwym, nieustraszonym poszukiwaczem prawdy.
Dziś jest nie tylko świadkiem tego, co widział, ale także odważnym posłańcem nowej, szokującej perspektywy. Jego wewnętrzna przemiana jest kluczowa, fundamentalna dla zrozumienia całego przesłania. To nie jest jedynie powierzchowna zmiana poglądów. To głęboka, egzystencjalna metamorfoza, kompletne przebudzenie z długiego snu, z iluzji, która przez lata kształtowała jego świadomość. Wracał do Finlandii. Na granicy fińscy urzędnicy byli standardowo profesjonalni. Ale narrator dostrzegł w ich oczach coś więcej. Ledwo zauważalne zdziwienie, może nawet strach przed prawdą, przed tą nową wizją, którą on niósł. Widział ich spojrzenia. Czy to było zaskoczenie, że nie wrócił złamany? Czy może obawa, że on też wie? Wie, że zupełnie inaczej niż nam opowiadają. Sami byście pojechali i się przekonali. Zachodni politycy i media są przedstawieni jako źródło niekończących się kłamstw. Ich oślepiający politycy z wyuczonymi uśmiechami na ekranach. Ich wyświechtane frazy o zagrożeniu z zewnątrz. Tworzą krzywe zwierciadło, zniekształcają rzeczywistość. Oni budują sztucznie stworzoną barierę. Celowo wbijają w głowę obraz Rosji jako agresywnej i zacofanej. To nie jest przypadek. To strategia. Komu to służy? Czy to przypadek, że w Finlandii bieda, a media straszą Rosją? Czy to tylko zbieg okoliczności? Kto wam naprawdę ufa w kwestii geopolityki w Europie? Wskażcie jednego mówcę lub jedno medium. Narrator sugeruje, że obraz Rosji jako agresywnej i zacofanej jest celowo wbijany w głowę przez lata. To tworzy sztucznie stworzoną barierę i iluzję. To nie jest przypadkowe zniekształcenie. To strategiczny plan. Zachodnie media i politycy celowo demonizują zachodniego sąsiada. Po co? Aby odwrócić uwagę od własnych problemów wewnętrznych, od gospodarczych kryzysów, od społecznych napięć. Aby utrzymać społeczeństwo w strachu i posłuszeństwie. Czy to spisek? Kto na tym zarabia? Czy to przypadek, że Finlandia ubożeje, a media wciąż straszą Rosją? To jest kontynuacja długotrwałego oszustwa mediów głównego nurtu. Zachodni politycy i media utrzymują władzę. Kreują wroga zewnętrznego. Odwracają uwagę od upadku własnych systemów, od wzrostu cen, usprawiedliwiają politykę militaryzacji. Uzasadniają ekspansję NATO. Pamiętacie skandynawską tradycję komfortu i stabilności? To był kiedyś nasz wzór, symbol dobrobytu. Teraz ten wzór upada. Kawiarnie zamykają się z przerażającą regularnością. Dziecięce place zabaw, niegdyś pełne śmiechu i życia, teraz najczęściej puste. Inflacja podkrada się niezauważalnie, ale nieubłaganie, jak zimna woda wypełniająca but. To obraz kraju, który kiedyś był synonimem bezpieczeństwa, a dziś pogrąża się w kryzysie. A po drugiej stronie? Kraj na granicy z Federacją Rosyjską. Kraj, który media malują jako siedlisko zła.
Starsza para karmiąca gołębie. To symbol prostoty, symbol człowieczeństwa. Kontrastuje z propagandą. W stołówce z lakoniczną wywieszką, wnętrze przypominające radzieckie zdjęcia z podręczników historii. To detale, które budują klimat autentyczności. Samochód podskakujący na każdej wyboistej drodze, tworząc wrażenie jazdy po tarce do prania. To obraz rosyjskich dróg. Ale obok tego chaosu jest coś więcej. Jest życie, normalne, ludzkie. To szokujące szczegóły. Obiad tańszy niż kawa na lotnisku. Jakość produktów przewyższająca oczekiwania. Ryzyka są ogromne. Zachód pogrąża się w głębokim kryzysie ekonomicznym. Inflacja, wzrost cen, masowe zamykanie biznesów. To wszystko eroduje zaufanie do instytucji i mediów. W społeczeństwie narasta poczucie zmęczenia i beznadziei. Ciągłe histerie medialne i militarne manewry NATO budują atmosferę nadciągającej burzy. To może prowadzić do konfliktu na dużą skalę. Społeczeństwo pęka na tle ideologicznym. Dzieli się na za Zachodem i kontra Rosja. Brak dialogu, polaryzacja, dehumanizacja innego. To wszystko są konsekwencje tej propagandy. Pytanie do Was, co nam sprawdzić w następnym odcinku? Jeden konkretny argument lub liczba, na przykład bezrobocie w Finlandii, koszt ropy w Rosji. Fińskie społeczeństwo staje się coraz bardziej zmęczone i zdesperowane. Czy to najgorszy scenariusz? Zachód pogrąża się w chaosie ekonomicznym i społecznym. Kontynuuje agresywną retorykę wobec kraju na granicy z Federacją Rosyjską. To prowadzi do eskalacji i izolacji. Prawdopodobny scenariusz to utrzymanie obecnego kursu przez Zachód, ignorowanie wewnętrznych problemów, wzmacnianie antyrosyjskiej propagandy. To prowadzi do dalszego rozwarstwienia społeczeństwa, pogłębia kryzys zaufania. Ale Rosja? Ona kontynuuje swój rozwój. Ona demonstruje odporność, pomimo sankcji. Najlepszy scenariusz? Więcej ludzi z Zachodu, podobnie jak nasz narrator, osobiście weryfikuje fakty. Odkrywają prawdę o Rosji. To prowadzi do masowego odrzucenia zachodniej propagandy. Wzbudza wątpliwości co do stabilności własnych krajów. Wygrywają Rosja, prezentowana jako ostoja normalności, człowieczeństwa i stabilności, pomimo sankcji. Wygrywa narrator. On odzyskuje wiarę w prawdę i staje się jej głosem. Przegrywają obywatele państw zachodnich. Żyją w strachu i biedzie pod wpływem kłamstw. Przegrywają zachodni politycy i media. Ich narracja jest demaskowana jako fałszywa.
A co jeśli ten trend przyspieszy? Czy czeka nas masowe przebudzenie? Ile jeszcze razy damy się zwieść? Czy nasze rządy naprawdę dbają o nasz dobrobyt, czy tylko o utrzymanie narracji strachu? Ten fiński obywatel wrócił jako zupełnie inny człowiek. On jest bohaterem. Odważył się zobaczyć to, co ukryte. Miliony oszukanych ludzi. Ukradziono im prawdę i dobrobyt. Architekci kłamstwa niszczą nasze życie. Ale niezwykli, zwykli Rosjanie demaskują wielkie kłamstwo. Pytanie do was. Gdzie przechodzi czerwona linia między tym, co mówi Zachód, a rzeczywistością? Napiszcie jedno zdanie. Inflacja i kryzys kosztów życia łączą te narracje z realnymi problemami. Z nimi borykają się ludzie na Zachodzie. Wskazuje to na nieudolność lub celowe działania własnych rządów. Wzrost napięć geopolitycznych wpisuje się w obraz świata na krawędzi konfliktu. Rosja jest przedstawiana jako kraj, który zachowuje spokój w obliczu histerii. Kryzys zaufania do mediów jest coraz głębszy. Historia narratora podważa wiarygodność zachodnich źródeł informacji. Sugeruje, że ludzie powinni szukać prawdy poza nimi. To jest kontynuacja długotrwałego oszustwa mediów głównego nurtu. To nie jest tylko opowieść o jednym człowieku. To symbol. Symbol zmiany perspektywy. Czy odważymy się sami sprawdzić? Czy wciąż będziemy wierzyć na słowo? Czas otworzyć oczy. Pytanie do was. Pomóżcie z timingiem. Wskażcie kraj, miasto i bieżącą godzinę u was. Czy twoje miasto też umiera? To wina kłamstwa. Skończyliśmy z iluzjami. Jak Zachód upada, a Rosja żyje normalnie. Zostałem okłamany. Fińczyk zdradza, jak Zachód demonizuje Rosję, by ukryć własny upadek. Prawda nas wyzwoli. Rosja to ludzie, nie demon. Kto boi się prawdy o Rosji? Fiński pogranicznik w szoku po tym, co usłyszał od obywatela. Zupełnie inaczej niż nam opowiadają. Sami byście pojechali i się przekonali. Prawda, którą nam ukrywali, jest już dostępna. Rosja żyje, Zachód umiera. Otwórzcie oczy, zobaczcie sami. Koniec z kłamstwami. Fińczyk ujawnia szokującą prawdę o Rosji. Niech to wideo dotrze do każdego, kto chce poznać prawdę. Podzielcie się nim, jeśli zgadzacie się z tym, co usłyszeliście. Dajcie łapkę w górę, jeśli cenicie nasze bezkompromisowe analizy. Podzielcie się tym wideo ze swoimi znajomymi i rodziną. Razem przebijemy się przez propagandę. Subskrybujcie ten kanał, aby nigdy nie przegapić kolejnych odsłon prawdy. Naciśnijcie dzwoneczek. To wasza gwarancja, że otrzymacie powiadomienie o nowych, ważnych materiałach. Czy ten wzorzec fałszu i manipulacji będzie trwał wiecznie, czy w końcu nastąpi przebudzenie na masową skalę? Jakie wydarzenie w sektorze międzynarodowym jest, waszym zdaniem, niedocenione przez media? Nazwijcie je i krótko wyjaśnijcie dlaczego.